Lo que pasó al final de aquel curso lo cambió todo.
Koniec tego roku szkolnego wszystko zmienił. Zwariowała?
Esta la expulsan y se joda.
Wywalą ją za to. Pech.
La ciencia dice que existen indicios que permiten reconocer la presencia del mal en el rostro de un criminal.
Podobno nauka pozwala nam rozpoznać twarz przestępcy.
En cambio están ahí, a nuestro alrededor, invisibles,
A jednak są pośród nas. Niewidzialni. Nie zauważamy ich, jak rekinów w wodzie przy plaży.
pasando inadvertidos como un tiburón nadando bajo el agua de una playa.
Zadam ci kilka pytań.
Solo voy a hacerte unas preguntas, ¿de acuerdo?
Czy to ty jesteś na zdjęciach na tym profilu?
¿Eres tú la persona que sale en las fotografías de ese perfil?
Jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie. Kocham cię.
Os habéis ido de fiesta sin mí.
Imprezowałaś beze mnie.
Alma se ha escapado.
Alma uciekła. Co z nią zrobimy?
¿Y Alma?
Gdzie Alma?
Es muy raro.
Dziwne.
¿Dónde está Alma?
Gdzie Alma? Nie wiem.
Alma, ábreme, tía, que sé que estás ahí.
Otwórz, wiem, że tam jesteś.
¿De dónde has sacado esto?
Skąd to masz?
Está rolando por ahí.
Krąży.
Estás un poco rara desde lo de la fiesta.
Dziwnie się zachowujesz od imprezy. Co jest?
¿Qué pasó? Me dio por andar y me perdí.
Wyszłam i zgubiłam się.
Pero dudo mucho que esa zorra acabe el bachillerato.
Ta zdzira nie skończy liceum. To moja przyjaciółka.
Oye, no te pases, que es mi amiga. Seguro que no sabes quién te lo ha enviado.
Nie wiesz, kto to wysłał? Boże. To pewnie żart.
Esto puede ser una broma.
Z tego się nie żartuje.
No se bromea con estas cosas. Alma, ¿te has inventado esta historia?
Almo, zmyśliłaś to? Tylko ty znasz prawdę.
Solo tú sabes toda la verdad.